Jest lekki, zwrotny i możesz nim pływać także tam, gdzie jest zbyt płytko, by dotrzeć w inny sposób, NP żaglówką. Najważniejsze zalety kajaka: nie hałasuje, pozwala bez przeszkód cieszyć się dziką przyrodą oraz zobaczyć miejsca, które są tak piękne, że zapierają dech w piersiach. Na początek ciekawostka, choć słowo kajak kojarzy się z latem i słońcem, pochodzi z języka Inuitów, nazywanych kiedyś Eskimosami. To właśnie oni stworzyli z foczych skór naciągniętych na stelaż z drewna albo fiszbin wieloryba lekką, smukłą łódkę, dzięki której możemy mieć wspaniałe wakacje. W dodatku zrobili jakieś 4 lub 5 tysięcy lat temu. Dziś kajaki robi się oczywiście z innych materiałów, głównie laminatów, polietylenu i tworzyw termoplastycznych. Niektóre z nich, te składane, wciąż jednak wzoruje się na konstrukcjach Inuitów. Wystarczy 15 cm wody. Gdzie można pływać kajakiem? Wszędzie, gdzie jest woda. Słynny podróżnik Aleksander Doba jako pierwszy człowiek w historii samotnie przepłynął swoją łupinką Atlantyk z kontynentu na kontynent. Wyruszył z Senegalu w Afryce, a zakończył przygodę w Brazylii w Ameryce Południowej. Z kolei Piotr Chmieliński, także jako pierwszy, przemierzył kajakiem Amazonkę, od samych źródeł aż do ujścia. Amatorzy mocnych wrażeń pływają także po najeżonych skałami górskich rzekach, po zimnych morzach, gdzie można podpłynąć pod ścianę lodowca, i robią mnóstwo innych rzeczy. NP. Uczestniczą w kajakowym rodeo. Na początek lepsze będzie jednak odprężające kajakarstwo nizinne, czyli pływanie z przyjaciółmi lub rodziną, z dziećmi także, po niewielkich jeziorach i urokliwych rzekach meandrujących wśród łąk albo lasów. Jeśli dotąd nie miałeś okazji wziąć udziału w spływie kajakowym, zrób to koniecznie, najlepiej jeszcze tego lata. Kajakarstwo w takim wydaniu jest nie tylko relaksujące, ale także bezpieczne, choć oczywiście zawsze trzeba się liczyć z możliwością wywrotki. Zasady bezpieczeństwa. Podstawowe zasady bezpieczeństwa według Jacka Starzyńskiego, kajak.org.pl. Zawsze pływaj w kamizelce asekuracyjnej lub ratunkowej, rób to w towarzystwie, najlepiej kogoś bardziej doświadczonego, kto wie, co robić w razie problemów, i tylko w dzień, dobrze poznaj trasę, którą chcesz przepłynąć, musisz wiedzieć, gdzie są spiętrzenia i inne przeszkody, trzymaj się z daleka od dużych łodzi, statków itd. Zanim wypłyniesz na duże jezioro, sprawdź pogodę, pamiętaj o kremie z filtrem i czapce. Przed wyruszeniem na szlak, warto zgromadzić wiedzę na temat kajakarstwa na stronach prowadzonych przez pasjonatów, NP kajak.org.pl, www.kajakiem.pl, www.kajaki.pl, www.wioslo.pl i wielu innych, znajdziesz mnóstwo przydatnych informacji, NP o tym, jak pływać z dzieckiem albo psem, jakie są zasady kajakowej etykiety, a także słowniczki z wyjaśnieniami takich terminów jak bród, bystrze, cofka, slap czy zwara, relacje ze spływów, ciekawe trasy. Najpiękniejsze trasy w Polsce. Według członków klubu podróżników Śródziemie najpiękniejsze szlaki kajakowe w Polsce to M. Inne Brda. Większa część trasy przebiega przez otulinę Parku Narodowego Bory Tucholskie. Podczas spływu można zobaczyć jelenie, sarny, czarne bociany i czaple. Biebrza, polska Amazonka, pełna meandrów, rozlewisk i dzikiego ptactwa. Czarna Hańcza, trasa wiedzie przez podmokłe łąki i rozlewiska, a także przez Puszczę Augustowską. Krutynia, trasa przebiega przez Puszczę Piską i Mazurki Park Krajobrazowy. Można zobaczyć bieliki i orły przednie, a także pływające wyspy. Barycz, trasa prowadzi przez Dolinę Baryczy, największy w Polsce rezerwat przyrody. Oczywiście jest ich znacznie więcej, a o każdej z nich znajdziesz w sieci szczegółowe informacje. Najciekawsze trasy w Europie. Wśród najciekawszych kierunków dla doświadczonych kajakarzy magazyn Podróże wymienia inne bałtyckie szkiery w Szwecji, przepiękne skaliste wysepki i wąskie zatoczki, deltę Dunaju w Rumunii, pełną ptaków krainę tysięcy kanałów i wysepek, oraz przełom Verdon we Francji, jeden z najgłębszych kanionów Europy. Sprzęt. Z grubsza rzecz biorąc, kajaki można podzielić rekreacyjne, w tym wędkarskie, turystyczne, nizinne, górskie, morskie i te przeznaczone do uprawiania najróżniejszych sportów, inne regatowe, górskie slalomowe, górskie zjazdowe, do freestylu, czyli kajakowego rodeo, do kajak polo, czyli gry zespołowej z piłką. Oprócz nich są także canoe, czyli kanadyjki, ich wiosła mają jedno, a nie dwa pióra jak w przypadku kajaków. W sklepach sportowych można kupić najróżniejsze rodzaje sprzętu, jednak nie musisz zaczynać od zakupów, bo kajak i kanadyjkę można bez trudu wypożyczyć. Ceny są bardzo różne i najlepiej sprawdzić je tam, gdzie się wybierasz. Na przykład w wypożyczalni Hobbit w Suwałkach https://www.hobbitsuwalki.com.pl/kajaki HTML. Kajak turystyczny można wypożyczyć za 25 zł za dzień albo taniej. Jeśli potrzebujesz go na więcej niż 8 dni lub wybierasz się na spływ w dużej grupie. Źródła: Marcin Jankowski, Kajaki. Wszystko, co warto wiedzieć. Trasy dla początkujących, średnio zaawansowanych i ekstremalistów. https://www.nationalgeographic.pl/traveler/artykuł/kajaki z wioslem w dłoni z nurtem Amazonki. Piotr Chmieliński o wyprawie do źródeł rzeki.
Off. Sport pl slash off slash 1,128815,11501815, z podkreślenie nurtem podkreślenie Amazonki podkreślenie Piotr podkreślenie Chmieliński podkreślenie o podkreślenie wyprawie podkreślenie do HTML Najpiękniejsze szlaki kajakowe w Polsce, Klub Podróżników Śródziemie, https://klubpodroznikow.com/relacje/polska/polska woda/2659 Najpiękniejsze szlaki kajakowe w Polsce Jacek Starzyński, sprzęt pływający, http://kajak.org.pl/wiedza/sprzęt/jakim kajakiem/Jacek Starzyński, elementarne zasady bezpieczeństwa na spływach kajakowych http://kajak.org.pl/wiedza/bezpieczeństwo/elementarz/.